Cześć, witam na pierwszym cyklu ćwiczeń z grupą Azoty ZAKSA Kędzierzyn-Koźle. Dzisiaj będę pokazywał Wam kilka prostych, ale fajnych ćwiczeń, które możecie wykonać w zaciszu swojego domu bądź na swoim ogrodzie, jeśli posiadacie. Zapraszam. Ćwiczenie pierwsze, pompki. Ćwiczenie drugie, brzuszki. Ćwiczenie trzecie, przysiady. Zaproponowałem Wam trzy ćwiczenia, które możecie wykonywać w zaciszu swojego domu bądź na ogródku, tak jak wspomnieliśmy na początku. Proponuję, aby je wykonywać jedno po drugim w powtórzeniach 5, 10, 15. Dla osób początkujących nie więcej niż 3 takie obwody, po których może nastąpić przerwa do minuty. Natomiast osoby zaawansowane mogą sobie tych obwodów robić od 4 i więcej. I jeżeli dacie radę zrobić to wszystko bez przerwy, na przykład w przeciągu 10 minut, to już świadczy o tym, że jesteście naprawdę dobrymi atletami. Pozdrawiam.